Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy, no i dzisiaj pewnie spróbujemy sobie dobić na tyle dusz, jeśli to będzie możliwe, żeby pokonać gracza top jeden. Także zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, zachęcam Was do subskrybowania kanału, do napisania komentarza pod tym filmem, bo ostatnio dość mało tych komentarzy jest, więc zachęcam, może coś tutaj się ruszy, może będziemy mieć lepsze zasięgi. Zachęcam też do odwiedzenia linków w opisie, czyli Fundusz Wsparcia dla naszego nowego peceta, no i Discord dla widzów, także zachęcam, a my już zaczynamy tutaj zabawę. Dostaliśmy dwadzieścia trzy miliony, oczywiście bez event Golda. Dostaliśmy jednego grzyba, to też jest spoko. No i dobra, co my tu dostaniemy z twierdzy? Czarny gem. Ostatnio mam dość duże szczęście do tych czarnych gemów, powiem wam szczerze, bo chyba ostatnie pięć kopalń to były same czarne. No tylko że większość było małych, więc tutaj niestety, ale troszkę pecha w tym też było. No jak widać tutaj trzymam sobie właśnie taki duży czarny na jakąś specjalną okazję, na jakąś wymianę przedmiotu. Bo tutaj na pewno by się przydało taki czarnuszek wrzucić gdziekolwiek, powiedzmy nawet tutaj na tą broń, ale na razie, na razie sobie ten mały podmienię tutaj, niech sobie to miga. Zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma, może w końcu pozbędziemy się jakichś itemów. Czapki. No nie mamy czapek, niestety. Więc po prostu wyrzućmy sobie do toalety to. Na wojownika raczej nam się nie przyda, dokładnie tak, więc sobie to rozmontować. To jest dość drogie, dość drogie, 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 więc dużo miejsca w plecaku nie mamy, niestety. No więc tak to tutaj wygląda u nas. Tutaj nie ma nic raczej do kupienia, na siłę dokładnie. Zobaczmy, jak tam menadżer areny, bo wczoraj poszedłem spać dość szybko, tak mi się wydaje. I chyba zapomniałem go troszkę poklikać. No dokładnie troszkę jest zaniedbany, <clears throat> więc dzisiaj sobie go tutaj delikatnie doklikamy i niech on sobie leci. Jak już tutaj się uzbiera dwieście czterdzieści nonilionów, no to wtedy będzie już zabawa, bo przejdziemy na decyliony. Będzie <clears throat> raczej dość długa droga przed nami. Niby mamy skipy trzydniowe i jednodniowy, ale raczej nie będziemy tym działać.
Więc dobra, <clears throat> to mamy. Mamy zrobione. Tutaj zaatakowaliśmy i nawet wygraliśmy. To jest normalnie czysty szok. Mamy trzysta dwudziesty szósty poziom. Z tego względu, że padł mi przeciwnik tutaj w karczmie Mrocznych Sobowtórów, który dał mi trzysta milionów expa. I tutaj szkoła magii też mi padła, ale to dało chyba tam osiemdziesiąt, jakoś tak. <clears throat> Więc fajnie. Z tego co wiem, co patrzyłem, no to tutaj teraz na tego kowala mam chyba około osiemdziesiąt procent szans, więc myślę, że go dzisiaj na odcinku sobie sklepiemy. Yy, więc najpierw zaczniemy może od yy, karczmy, bo chcę się dowiedzieć, ile będę miał tutaj dusz i czy mogę sobie pozwolić na podniesienie władcy. Yy, więc troszkę już go podniosłem oczywiście tutaj, jakie podbichowe bohatera w podziemiach. No to właśnie idziemy właśnie po to tutaj, żeby najpierw zobaczyć, czy dostaniemy duszę, a potem sobie zobaczymy, kogo będziemy bić. Mam nadzieję, że będziemy bić już gracza top jeden i że będziemy z nim wygrywać. Pewno by nam się to zdecydowanie przydało. Na razie nie wygląda to dobrze, jeśli chodzi o te dusze. W piątek dostałem, jeśli dobrze kojarzę, to w piątek dostałem tych dusz chyba tylko cztery pakiety. <clears throat> Więc nie za dużo, bardzo niedużo. Gdzie na tamtych innych postaciach dostawałem po osiem. Więc tutaj mam nadzieję, że teraz dostaniemy tych dusz trochę więcej, chociaż też na razie się nie zapowiada. Ojejku, no mamy połowę pierwszego paska, a dusz nie widać, to mnie trochę niepokoi. Na razie też tylko jedno jedzonko. To jest lipa. Staram się wybierać dość krótkie misje chyba, żeby mieć większą szansę tutaj na zdobycie tych dusz. Ale jak na razie to widzę, że dostaję tylko klepsydry. Tutaj jakaś czerwona, nawet czerwona nie chce dać nic. To weźmy piątkę może, też nie. Ojejku, to będzie trudna przeprawa chyba. Coś mi się wydaje, że to będzie trudna przeprawa. Mamy śliwkę. A propos jedzenia, to możemy dokarmić sobie Paladona. Tutaj nie dokarmimy, tutaj możemy Rozpira dokarmić. I tutaj tego Hydrowira też możemy sobie dokarmić. Od razu zaatakujmy Flacko. Spróbujmy może mrokiem. O, nawet się udało, spoko. Ale tego Crave'a to już raczej nie mamy szans, więc pewnie puścimy sobie światełko. Ale to nic, to na później prawdopodobnie, o ile nawet daram, da, damy radę dzisiaj to zrobić na odcinku.
Bo to może być troszkę ciężkie, bo troszkę za późno się obudziłem z tą walką pupili. No ale będziemy próbować. Dobra, bierzmy najkrótsze misje, nie patrzmy na golda, nie patrzmy na expa, po prostu patrzmy na to, żeby dało mi tutaj duszę. Halo, mamy event. Tutaj jak wezmę, to to mi dusz nie da. E, więc weźmy to. Halo, karczmarzu, tutaj dni diabelskich dusz, halo. Ej, no. A? Mhm. No to sympatycznie. Znowu nie ma. No jak tak pójdzie, to na pewno top jeden sobie nie zaatakujemy. <clears throat> To też mi się nie podoba. Czapka na milion. To nie za dużo. Za dużo niestety. No, co tu, co tu się dzieje? Powiedzcie mi. Gdzie są moje dusze? Ani jednej paczki? Przecież to jest śmiech. To jest śmiech na sali. Jak nie dostanę żadnej paczki, to normalnie... O Jezu, nie wiem co zrobię. Powiedziałbym, że się skasuję, ale będziecie ode mnie tego wymagać, że się skasuje. Więc na razie tego nie powiem. Na razie tego nie powiem. Te takie misje. Jeżyna. Jeżyna. Granatowa. A niebieska dusza jest. Właściwie to błękitna, ale nie chcesz mi jej dać. Stary capie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie państwo. Wybieram no, najkrótsze misje, żeby jak najwięcej tych misji tutaj spróbować mieć. I nic. O, dziękuję. W końcu się gra zlitowała pierwsze dusze. Po prawie półtora paska. No to lecimy za ciosem. Lecimy za ciosem. Mam nadzieję, że dostaniemy ich więcej teraz. Chociaż no, ten cios nie jest zbyt szybki. Dobra, mamy drugie dusze.
Będą, będą trzecie jeszcze w tym pasku. Na to bym chętnie liczył. Chętnie bym tu liczył. Jabłko. Czerwona dyszka. Dobra, weźmy tą dyszkę. Tak, znowu jabłko. Tu weźmiemy może tą dyszkę. Staram się omijać przedmioty ze wszystkich sił, żeby tylko spróbować tutaj te dusze złapać. Ale jak widać, chyba się to nie opłaca. Bardziej, że nawet jak nie chcemy ich przedmiotów, to i tak je dostajemy. Dobra, siódme piwo. Siódme piwo. Zobaczymy, co tutaj się kryje pod nim. Cytryna. Okej. Dusza. Dziękuję. To była, nie wiem która. dwadzieścia cztery. Trzecia. Trzecia dusza to dopiero była. Więc strzału nie ma. Więc tutaj po prostu lecimy tak standardowo na cztery paczki. Każdego dnia na to wygląda. Tu weźmiemy to, bo jest sporo golda. Okej. Dajcie duszę mi, bo chcę kosić dziś moim Władkiem gracza top jeden. Masakra, wiem, że nie umiem śpiewać. Mam nadzieję, że was to nie odtrąci ode mnie. Ale to jest po prostu przegięcie pały, które to jest piwo ósme. <clears throat> To jest przegięcie pały. Żeby tak słabo leciały dusze na tak potrzebującym koncie tego, to jest po prostu niepojęte. Przynajmniej wiem, że mam już na, na traktor piętnasty. Czerwona. Na expa. Weźmy. O, dziękuję. No to czwarte dusze są. I zostały dwa piwa. I czy będzie rekord? Wziąłbym tą dyszkę, ale wezmę tą dyszkę. Z wiadomych względów liczymy na więcej pakietów dusz. Ale chyba nic tu z tego nie będzie. Oj, oj, oj. Oj, oj. Dlaczego same siódemki?
No lipa. Lipa, dobra, rozmontuję. No i ostatni browarek. O, będzie, będzie kiepsko. Czapka za milion. Weźmy, weźmy, weźmy to. Niech już będzie, do kociołka sobie wrzucimy. Niech gra pomyśli, że nie zależy nam już na duszach i nam w końcu może coś tu jeszcze da. Tutaj dwójka za trzy. I oby teraz jakaś dwójka tu była. Kurde, same piątki. No i muszę wziąć tą. Ale dusz już nie uświadczyliśmy. E, więc szkoda, możemy sobie ustawić wartę na dziesięć godzin. Bo dlaczego by nie? Tutaj sobie machniemy to i idziemy zobaczyć koło. Może z koła coś dostaniemy jeszcze. Jest trochę dusz. Trzy grzyby. Tutaj bardziej bym liczył na drewno. O, ile golda. Na drewno niż na kamień. Ale o, jest znowu gold. Ale drewna, tego drewna nie zobaczyłem, a kamienia groma. I zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja. dwadzieścia dziewięć milionów to zaraz tutaj sobie wrócimy. Ale tutaj siedemnaście milionów kamienia, dwadzieścia pięć milionów drewna. Więc tutaj jeszcze tego drewna nam sporo brakuje. I nie zapowiada się, żebyśmy od razu ruszyli z twierdzą osiemnastką, bo brakuje nam bardzo, bardzo dużo surek. Ale może to i lepiej, bo zaczniemy sobie budować skarbiec, zaczniemy sobie budować akademię. I będziemy sobie tutaj tak dziubać, dopóki nie uzbieramy na twierdzę. Na spokojnie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Może w międzyczasie podniosę salkę na szesnastkę, chociaż nie wiem. Nie pamiętam, jakie mają być eventy tutaj na następny tydzień. Wiem, że ma być wiedźmowy taniec, ale co tam dalej, to nie wiem. Chyba mają być, to ma być twierdza. Więc jak będzie twierdza, to myślę, że tą twierdzę sobie podskoczymy z tej siedemnastki na może osiemnastkę, może uzbieramy nawet na dziewiętnastkę, jakby dobrze sypało. No nie wiem, zobaczymy. Najpierw jeszcze idziemy na hazardzistę. sześć minut do, do walki pupili. E, dusze. Kurde, nie. Ej, dawaj kryształ. Ja chcę to złoto. No dawaj. Wczoraj miałem cztery kostki. Najmniej dało dwa miliony. E, tutaj to na pewno dusze. Bez dwóch zdań.
Klepsydry. Ok, dusze są. I oby jeszcze czwórka albo piątka. Czwórka, super, trzysta osiemdziesiąt tysięcy. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. I jeszcze jakby się trafiło dużo drewna, by było fantastico, ale nie, nie trafiło się. Dobra, więc mamy pięćset pięćdziesiąt milionów praktycznie. Lecimy w zręczność, bo chciałbym dobić tą zręczność jak najszybciej do dziesięciu baniek. Ale chyba dzisiaj się jeszcze tego nie uda zrobić. No, jeszcze brakło, ale już jesteśmy bardzo blisko. Mamy trzy tysiące czterysta trzydzieści trzy, a wytrzymałości dwa tysiące dziewięćset, więc tą wytrzymałość też będzie trzeba tutaj chyba troszkę podbić. Mm, ale dobra, to mamy. Mm, więc tak, spróbujmy tego kowala, bo on powinien tutaj nam paść bez problemu. Dobra, plus trzydzieści, ulepszona jakość przedmiotu. Myślałem, że da nam poziom, ale poziomu brakło. Plus trzydzieści, runa taka sama. Jeszcze to ulep-, mm, wymienić. No mam niby gem. Tam to pójdzie do rozmontowania, bo tam to było po kiblu. Dobra, zróbmy to. A co mi tam? Zróbmy to. Ulepszmy to sobie razy sześć. Jakoś to będzie wyglądać. To trzeba będzie jeszcze zaczarować, yy, później, jak będę miał golda po awce. Mm, to jest dokładnie tutaj, bo brakuje mi teraz dość dużo. Nie spodziewałem się, że będę wymieniał. <clears throat> Spoko. Zobaczmy teraz mm, jakiegoś przeciwnika. Może tego berka? No niestety. Ok, więc to mamy ogarnięte. Idziemy tu, idziemy tu i klikamy plusika. Klikamy plusika, zobaczymy, jak nam Władek tutaj podrośnie. Powiedzmy, że tak do dwunastu milionów mogę zjechać. No nie mogę zjechać do dwunastu milionów, bo brakło mi golda. <clears throat> No ale mamy pięćset dwadzieścia dziewięć, staty siedemdziesiąt tysięcy, więc możemy sobie próbować po prostu tak bić po kolei. Dobra, Actimelek padł. To teraz trzysta sześćdziesiąt sześć. Chociaż tutaj widzę trzysta siedemdziesiąt siedem mister Green. <clears throat> Ale zobaczmy Zombeja. Bo mnie tu bardzo ciekawi, czy my pokonamy go. Pokonaliśmy Zgładziciel najlepszego. Bardzo mnie to cieszy. I teraz możemy sobie przejść do Pikachu i zobaczyć, czy jego pokonamy. U, z nim będzie ciężko. Więc na niego na razie, od jego na razie odpuszczamy.
I powiedzmy, że przejdźmy sobie na tego mistera Grima trzysta siedemdziesiąt siedem. No z nim też jak się wkurzy będzie ciężko, ale dało radę. Dało radę, mamy praktycznie znowu na traktor, <clears throat> więc tu wszystko na spokojnie. Tego władcę jeszcze sobie podbiję na spokojnie jutro prawdopodobnie, bo jutro jest niedziela. Jak wy to dostajecie oczywiście w niedzielę, ale ja to nagrywam w sobotę, więc jutro Władek jeszcze troszkę podrośnie i wtedy już raczej na spokojnie powinien bić top jeden. Zobaczmy, jak wygląda teraz ranking podziemi, pięćdziesiąte szóste miejsce. No ale jakoś tutaj powolutku będziemy sobie szli w górę. Mam nadzieję, że dojdziemy tutaj do tego trzysta osiemdziesiąt dwa dość szybkim tempem. Więc spoko, to mamy ogarnięte. Tu możemy sobie odebrać te dwa miliony jeszcze. No niedużo brakło, niedużo brakło do tego poziomu. Ale tak właściwie to teraz chyba tylko największe szanse mamy tutaj na szkołę magii. To chyba jakieś dziesięć procent, więc właściwie na zabójcę to niedużo. Bo jak widzieliście, osiemdziesiąt procent na zabójcę to i tak dwie próby musieli zużyć. <clears throat> Więc okej, to mamy ogarnięte. Tutaj coś nam się mryga. Pupil gildyjny, możemy sobie klepnąć jednogłową hydrę. Możemy sobie portal do piekieł przekroczyć. No nawet sporo zabraliśmy. Nawet sporo. I idziemy na portal solo. czterdzieści dziewięć procent. No miło by było, gdyby padł, ale nie wierzę jakoś w to bardzo. No więc zaraz zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No dość sporo i tak zabraliśmy. trzydzieści procent. Nice. Może jutro padnie. Jakby było tak jak dzisiaj. No tutaj buduje się serce piętnastka. Tutaj też się coś tam buduje. Także tu mamy to wszystko zrobione. Tutaj też zaatakowaliśmy, tutaj też ogarnęliśmy, tutaj też. Więc idziemy na pupile. No i ten Crave. No po prostu oddamy to światełko na koniec i tyle. Bo nic tu nie, nie wyczaruje. Nie ma szans tutaj z nim wygrać. Więc po prostu puścimy sobie światło i zobaczymy, co on tu po prostu miał. Chomp dwadzieścia dziewięć, Ogieniuc sto, Smoki sto, no i tam dalej już nie zobaczymy, co on miał, ale pewnie rozpira sto albo nawet więcej.
E, więc tak, tutaj mamy to ogarnięte. Mm, Tutaj też wszystko zrobiliśmy, co powinniśmy. Zakredyciliśmy, odebraliśmy jutro trochę expa, e, więc jutro na pewno od razu trzysta dwudziesty siódmy, trzysta dwudziesty siódmy poziom wpadnie. E, Także na tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Prawie wbiliśmy trzysta dwudziesty siódmy poziom, pokonaliśmy najlepszego gracza w podziemiach. No i oby tak dalej. Trzymajcie się cieplutko i na razie.